Hejka, z tej strony Gliterowa, to ostatni odcinek drugiej tury historii Windenburga, także lecimy z tym, mamy dzisiaj sporo do zrobienia, gramy rodziną Vireal, jakoś tak. Anyway, w każdym razie zachęcam do wspierania mojego kanału poprzez zostawianie subskrypcji, lajków, komentarzy. Wiem, jak bardzo lubicie historię Windenburga, także im więcej lajków, tym większa motywacja. Wracając, weź resztki w takim razie, Jacques. O co ci chodzi? Czy ty... Nie no, chwila. A Max, dobra, no niech będzie. Co wy dzisiaj macie do roboty? Więc tak. Google ma jutro urodziny, okej, dobra. My dzisiaj w sumie... Aha, tylko ty idziesz do pracy, a reszta... A, bo jest niedziela, oh god. No dobra, niech będzie. Ale my tak naprawdę... Aha, no to zmienia moje troszeczkę plany, jednakże na Lunę jeszcze mamy czas. Hugo, iż ty masz jutro urodziny, w takim razie chciałbym, żebyś ty dzisiaj... Pomyślał trochę o swojej karierze, a ty raczej będziesz miksologiem, tak mi się wydaje, więc... Dobra, no wyrzuć to. W ogóle ja strasznie jest ten kosz na śmieci w tym miejscu, ale dobra. Więc w takim razie weź gotuj. No way, nie. No dobra, myślałem, że mi się gra zatnie. A ty już masz 8. poziom gotowania. A, dobra, okej. Dobra, no to weź zrób pikantną zupę. Co? Ale Jacques nie może się zbliżać do końca swoich dni, bo musi przeżyć tę turę i następną co najmniej, ale dobra, anyway. Iż Jacques się zbliża do końca swoich dni, czas w takim razie pomyśl o testamencie. Weź w takim razie idź może do... A czemu ty masz z nim takie złe relacje? Nie, nie, tak nie może być, przecież on... Chwila. Puśćcie, aha, bo on ma problem do swojego starego, aha. No właśnie, widzicie, tu mamy skomplikowaną relation, ponieważ on ma w sensie Jacques tutaj do swojego syna, ale z ciebie swój rodzinny całus, o proszę. On bardzo by chciał się z nim przyjaźnić i on chciałby... On kocha swojego najmłodszego syna, ponieważ uważa, że według mnie przynajmniej, no Luna to jest jego ulubiona córeczka, jakby jasne, a Hugo to nie jest, jakby, wiecie, on nie jest złoczyńcą, nie? A Max, jak już wspominaliśmy o tym, że Max jednak ma problem do Jacques'a w postaci tego, że on go... Dokładnie z tego powodu, że jest jednak, wychowuje się bez matki i tak dalej.
Oh.
No tak, lubisz gotowanie. Mam takie, że Max ponosi porażkę na każdym polu. O Jezus Maria. O Jesus. Przeproś go w takim razie. No Luna to Luna, on Lunę kocha, bo to jest, ale on nie wymaga od niej, żeby ona była złoczyńcą, a jednak chciałby, żeby jego dziedzictwo jako tego złego się tutaj zachowało. Weź schowaj tę zupę potem, bo będzie problem. Dobra, chciałbym, no tutaj trzeba wszystkie relacje trzeba tutaj popsuć. Kpis z zarostu, wyglądasz jak nie powiem co, kłótnie skrzycz, podłe, złośliwość, wykrzycz zakazane słowa o imieniu Hugo, podłe, kłótnie, Nie, złośliwość, zagryź.
Boom Prata. Moose. Wasanex. Thelma. Ja.
W tym momencie, wiecie co, wy może sobie idźcie stąd, tak wiecie, nie?
Umoy.
Luna, ty... Sofia, przepraszam, nie, Luna, już dobrze mówię, Luna. Luna, skocz do łazienki, ale na dole nie mam, nie, tutaj jest łazienka, dobra, to ty sobie skocz do łazienki, skorzystaj. Ci zimno w tym domu w ogóle, by the way.
Fron. Swish.
No, a ty jesteś spięty, bo co? Bo zaiste sami geniusze, kompleks niższości i drugi kompleks niższości. Jak się pozbyć swojego kompleksu niższości? Nie da się. No to zdjęcie ewidentnie mówi, że on uważa go za swoją największą porażkę. No i dobra, no i w każdym razie, jeżeli chodzi o Jacquesa, to by było w tym odcinku, znaczy w tym dniu tyle. Luna, co ty robisz? No jak się, no weź się tutaj, śpi sobie. Max, w sumie nie masz nic do roboty, a ty, Hugo, w takim razie weź może... O wiem, tak, już mam pomysł. Weź może zadzwoń i zapoproś o spotkanie, tylko... Aha, no ja nie wiem nigdy, gdzie to jest. Umiejętności związki, okej, dobra. Spotkaj się może z Sioban. O, macie zgodność charakterów. Poproś o zorganizowanie towarzyskie, poznaj wyślij dziwnego SMS-a, poproś o zaproszenie spędzenia czasu, poproś o zorganizowanie spotkania. I co? I to się... Aha, rozpocznij wydarzenie po prostu, tak? Aha, dobra. W rozmowie zachowuj się przyjaźnie, w rozmowie zabawnie, możecie gdzieś skoczyć, możecie sobie zjeść napoje. I w sumie tyle. Dobra. I skoczycie sobie, no ja myślę, że może do kawiarni, park, basen, wyspiarskie klify, tutaj nic nie zjecie. Kawiarnia niech będzie, no nie będzie ta kawiarnia. Działania przyjazne, nie, ja bym chciał, aha, wygłupiaj się, no to zabawne, dowcipy, nie, wygłupy, zabawne, wygłupy, parodię innego sima, zabawne, wygłupy, wręcz zabawne,
Ray. Ah, Blarf Bar, Darbe Flagade.
nie wręczaj prezentu. Zrobisz po prostu dwa razy wygłupy, parodię innego sima, pogawędka, przyjazne, pogawędka, popisz się, poznaj, opoznaj,
Uh-huh.
Rufscan Lagora.
przyjazne,
Ah, Sycophus.
Morbiso.
przyjazne,
Brain Chew. Savarbuna. Slarf.
pogawędka, rozmawiaj o zimnej pogodzie, no jest chłodno faktycznie.
Morbi. Lepone Weaver.
No i tutaj przyjazne, zainteresowania.
Floib. Snarfa Pipna? Muma.
Shinoy Arba.
<clears throat> No bo to jest ta interakcja, tak?
<laughs> Siwa.
Zainteresowania przyjazne, okej, no dobra.
Yes, Misra Balfa.
Zainteresowania, rozmawiaj o dobrym jedzeniu, o ulubionych przepisach, o dobrym jedzeniu, dobra.
Ah, Bamuda.
Rozmawiaj o napojach, których jeszcze nie
Yabanoosh.
Ah, Larsen.
zamówiliście. Zauroczyły się w niej.
Ah, Yes, Shuna.
Ej, that's cute. Fajnie.
<laughs>
No to nie, Siobhan akurat nie ma nikogo, znaczy ty nie jesteś akurat w nastroju do tych, ale ogólnie to Siobhan nikogo nie ma.
Yiplawoosh.
Ja nie, no i myślę, że spoko, że możecie być razem.
Lamarck Amini? Unbelieve it?
W sensie może jeszcze nie w tym odcinku, ale gdzieś tam będziemy do tego dążyć.
Kribo Fabane. Fabane.
Myślę, że oni do siebie pasują jak najbardziej. Może zamów napój na miejscu. A możesz napój dla grupy? Zamów jedzenie? Nie da się, dobra. Na wynos. Dobra. Nie, no stój, no dobra.
Wixel.
Zamów napój na miejscu. Cappuccino.
Bajelja? Monacero? Avaru?
I ty też opuść miejsce w takim razie.
Garzo. Chorf Janil.
Możesz opuścić miejsce. No, dobra, chodź. Możesz sobie opuścić to miejsce. O, Moira! Hej, Moira! Ej, nie znasz Moiry. Moglibyście się chociaż poznać. Weź może w takim razie przyjazne i powitanie samorangu niepotrzebnie. Czemu ty przed nami uciekasz? Myślałem, że... A tutaj do szafy? Nie no, on jest nastolatkiem.
Sanadiola?
Nie ma mowy.
Oh, Shubirao.
Ja wiem, jakie już akcje się działy w tej serii, jednak no nie.
Garzo.
Nie. Nie ma mowy.
Trip. Mishepani.
Plotka. Oni nawet nie mają relacji romantycznej, więc no nie, nie, nie. Narzekania, plotka, nie, pogawędka, poznaj, o tak.
Run, Janky Hat.
No i mamy złoto w sumie i cool.
Darsafarhong. Brinka.
No to, że jesteś z niej zauroczony, to ja już wiem, ale wracając, akcja poproś o zmianę lokalu, poproś o przedłużenie spotkania, wesoło zakończ spotkanie.
Kimba.
To jest tylko spotkanie takie przyjazne, więc spoko.
Simbozi.
Zdobyte nagrody, cenne wspomnienia, okej, dobra, fajnie.
Shanisigo.
No, spoko, fajna muzyczka. O, i tak, i ja myślę, że tutaj w takim razie Jacques będzie próbował naprawić relację ze swoim synem. Żartuj o dziwacznych zwierzętach. Pyta przyjazne, weź tutaj może głębokie przemyślenia. Podziel się nauką życiową dotyczącą rodziny, dobre. A ty przed nim uciekasz, Boże. Narzekaj na drożyznę, niech będzie.
Sanadiola? Oh, Shubirao.
No przestań się tutaj.
Chuba Binfe.
Weź, właśnie głębokie przemyślenia dotyczącą pieniędzy.
Ringo.
Powiedz mu, że pieniądze w życiu są ważne.
Zomar Pelgor. Gluby.
Dowcipy.
Hamaze. Yiba.
Nie, może historię, opowiedz śmieszną historię.
Durham Garsthar. Thar. Zun Zut.
Pochwal szczerze. Wspominaj stare dobre czasy.
Oh, Galmi Pefferu.
On ewidentnie wygląda, jakby miał być wampirem.
Badaway. Amaru Sep.
Poproś o... Nie, pytanie nie.
Oh, Barbanul Mish.
Przyjazne. Zainteresowania.
Turfna Kimbalu.
Rozmawia o zainteresowaniach.
Shakina Hukino.
No co ty się... No ja wiem, ale to nie ty, to ty go skrzywdziłeś.
Mishla.
Przestań. Luna chciałbym, tak sobie wymyśliłem, że w sumie wspaniale, dobrze by było, jakoś mi pasuje, żeby została aktorką, więc chciałbym, żebyś ty ćwiczyła te umiejętności aktorskie, żebyśmy nie zaczynali od zera. Co się dzieje? Majka, przyjąć się. No, o widzicie, nawet Majka nam mówi, żebyśmy się zainteresowali tutaj Siobhan. Aha, dobra, to z dodatku. Anyway, nie wiem, kiedy wróciłeś do domu, Hugo, ale no ty będziesz w sumie, no do szkoły już nie będziesz, a ty masz jutro urodziny. Weź sobie upiecz tort.
No, w sensie, no czemu nie, gotuj. Weź sobie, chociaż jak mi się gra zatnie, dobra. Chciałem, żebyś piekł, jednak upiekł ten tort, bo piecz... Dobra, to weź upiecz ciastki na razie. Ciastki, dokładnie, upiecz ciastki. Ty możesz pracować ciężko.
Yibsy.
Przecież pogodziłeś się prawie z synem. Znaczy, prawie się pogodziłeś z synem, nie? Że prawie, że to jest twój prawie syn, bo to jest twój syn. Dobra, a ty, Luna, w sumie co?
Fribate, Bao Habari, Rivuda, Hemshba, Me, Wanu, Me, Wanush.
Aha, dobra. Okej, dobra, ty sobie ćwiczysz te umiejętności aktorskie i spoko. I no, nie wiem jeszcze, ale w każdym razie szykujcie się na grube akcje z Luną w roli głównej, bo myślę, że to was wszystko zszokuje. Okej, ty się obudziłeś z trądzikiem, także proszę cię, weź zatuszuj trądzik. Dobra, i wygłoś mowę, która cię zmotywuje. Jest godzina 6. Ty, mój drogi, co? Reaguj. Aha, no bo tak, bo w nocy nam latał duch po mieszkaniu. Jak wrócisz ze szkoły, to... Aha, no to w sumie mogę się zrobić te zadanie. A, dobra. Weź prysznic. Luna w sumie niczego nie potrzebuje. Tak, wiem, że masz dzisiaj urodziny. Znowu Jack się zbliża do końca swoich dni. Okej. To weź w takim razie ćwicz te umiejętności aktorskie, no bo co ci szkodzi. I ty, Max, w sumie, no ty tak naprawdę wiele tam nie potrzebujesz. Aha, bo ty, Hugo, wypadałoby, żebyś jeszcze zjadł. Dobra, jak dzieciaki pójdą do szkoły, to my się zajmiemy Jackiem, bo on ma parę spraw dzisiaj do załatwienia na mieście. Luna zaczyna pracę szkoły za godzinę. Max w sumie, no to skocz sobie po tym prysznic, żeby nie było. Max czuje, że rusza mu się ząb. No trudno. Niech będzie w takim razie.
Bambu, Me, Boy, Subao,
Niech mu się rusza dalej. Takim jestem odpowiedzialnym rodzicem. Tobie co? Aha, dobra. To tutaj sobie załatw. A, ha, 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 ha. Okej, odeślij wszystkich, by sami poszli. Dobra.
Wap,
Luna skończ, Max do szkoły, Hugo do szkoły. I dobra. Good higiena, dobra. No to weź sobie, weź prysznic. Jaki ten dom jest straszny, strasznie pusty i w ogóle. Dobra. Okej. Aha, to za olśnienia się dostaje pieniądze. Okej, dobra, tak? Dobrze czytałem? Otrzymał premię do jednej z swoich, aha, umiejętności. No dobra, w porządku. No i weźmiesz resztki, aha, jakieś paluszki chlebowe, no dobra. Ty idziesz dzisiaj do pracy. Niestety tak. Znaczy, no niestety, stety, im więcej kasy, tym lepiej. A właśnie, propos kasy. Przypomniało mi się, że tutaj powinno być 79 423 za zlecenie. Ups. Minus 79 423, już nie pamiętam.
O, tyle powinno być. No załóżmy, że tyle miało być, plus minus. Było 423, no dobra. Mamy dzisiaj dwie rzeczy do zrobienia. Ej, ale to jest ładnie. Pierwszą rzeczą jest sporządzenie testamentu, co robiąc sobie krótką przerwę, Hugo zauważa trochę pieniędzy leżących na umywalce. Czy Hugo powinien zabrać pieniądze? No nie, nie musi je oddać, bo no nie jest jak jego ojciec. Gdyby to był Max, to wyglądałoby to inaczej. Pierwsze co robimy, to idziemy do Ravenwood. Do nowego miasta w dodatku życie i śmierć, a mianowicie idziemy sobie tutaj na ryneczek. Dobra, zostaw osobistą, wybierz nastrój, zostaw znudzoną, zawstydzoną, szczęśliwą, szczęśliwą, zbierą, zbawioną, smutną, spiętą, rozgniewaną. Wiadomość. Niech będzie. Dobra. Aktualizuj testament, zostaw osobistą, napisz osobistą wiadomość. Jesteś moim największym zawodem. Hugo. Dom przekazuję mojemu synowi Maxowi. Zaś fundusze rodziny zostaną... Nie mogę. To mało. Dom przekazuje Maxowi. A pieniądze. Znajdę skrót na Simoleony. Chwila, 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 chwila. Znaczy, a pieniądze po 50% na Lunę i Maxa. Tak, dokładnie. Hugo nie dostanie nic w spadku. I super. Dobra, to była pierwsza rzecz, którą chciałem zrobić, a druga rzecz to dopełnić, skoro iż nie jestem pewny, czy nasz Jacques przeżyje. Ja bym chciał dopełnić jego zlecenie, które musiał zrobić dla Bierna i Klary. Znaczy w sumie dla Bierna, bo Klara o tym nie wie. Jednakże. Tartosa, nie, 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 nie. Szukam Windenburga, Windenburg. I ja sobie przygotowałem, tylko teraz nie wiem, która to była siłownia. To, dobra, idziemy tu, na basen, przepraszam. To jest basen, nie siłownia, basen. Okej, no i tutaj w sumie zadanie jest proste. Podejść tutaj, ja potrzebuję spotkać się tutaj z Kennym Kato, który, o, jest tutaj idealnie. Dobra, to weź go zawołaj może w takim razie.
Weź, dobra, w takim razie nieprzystępne zapoznanie, cokolwiek to jest. Anyway, znalazłem. O, nawet jest takie połączenie tutaj, że ona też jest jego rywalką. No w każdym razie weź, uznajmy, że oboje, weź tutaj może nawet tutaj do grupy, co? Działania. No już wiecie, co się będzie działo. Działania, utwórz grupę. Spoko i weź odpręż się razem. No spoko, możesz robić rynsztykowy humor.
Ah, Pomeray Bahir.
Dobra, weź tutaj w takim razie odpręż się z simem o imieniu Kenny.
Mazi.
Dobra.
Quank Bajelja.
Pytanie.
Kissabe.
Oh.
Weź tutaj z nim, wiecie, jak najdłużej on musi siedzieć w tej saunie.
Dosa Lagenzo.
Poznaj.
Bifange Turip Bones.
Poznaj, pogawędka.
You yep Fanoi?
Rozmowę o najgorszym kolorze.
Vangi. Thimba Yanafab.
Dokładnie.
Retinu.
Intymność. Nie no, bez przesady. Dobra, i po prostu się odprężcie razem. Cały czas się odprężajcie razem. Odpręż się razem. I ja bym chciał, żeby te drzwi były zablokowane. Zablokuj dla... Aha. No dobra, w każdym razie dla klubu niech będzie. Odpręż się razem. Dokładnie tak. Dokładnie.
Finey Barbie Tuck. Sorry.
Nie możesz stąd wyjść, kolego. Drzwi są zamknięte. Kim ty jesteś? Aha, dobra. To było do głosowania, dobra, w porządku. Nie wiedziałem, że są takie interakcje. Dobra, ty nie masz trudnego zadania, masz tylko się wykręcić. O, dobra. Aha, ty poszedłeś do pracy. No jednak wolałbym, żebyś tutaj był, no ale dobra. Idealnie, w końcu. Da się odblokować? Nie da się. Weź tutaj, dobra, wyjdź wcześniej z pracy. Trudno. Odblokuj. Podejdź tutaj. Teleportuj się tutaj? A, przenieś tutaj Sima o imieniu. Dokładnie. Odblokuj. Tam dla... A. Dobra, nie wiem czemu się to blokuje. Nie wiem czemu dalej jest tu blokada. Ale to nic, podejdź tutaj. Ważne, że kostucha weszła, my mamy zapłacone. Pokronowy piknik gniewnie, obojętność, obrzydzenie, patrz niezręcznie. O.
Uh-uh.
Dokładnie, tak, pokrowa twarz. Zostałem wolnym duchem.
Oh, Tamash.
O, i idealnie, i koniec miejsca pracy. Znaczy, miejsca pracy, pół. Ej, w ogóle. Czemu oni tu chodzą na randki jakieś? No dobra, anyway. Nikt nie płakał, nikt nic nie widział, posprzątane. Weź się tutaj właśnie z mrocznym kosiarzem, tak wiecie. Weź może go poradę modową, niech będzie.
Urazap?
Zapytaj o tęczowy most, okej.
Obita.
O pokazanie... Okej.
Oh, Garabane.
Aha, <laughs> czarne i przewiewne, dobra.
Baroque.
Zabawne historie, opowiedz śmieszną historię. No niech będzie, w porządku. O wow! Jacques widzi swoje imię na szczycie listy mrocznego kosiarza. Wow, okej. Fajnie, że tak zadziałało. Zapytaj o zawód. Ciekawe, co nam powie mroczny kosiarz. Pogawędka, poznaj, przyjazne, oceń koszenie.
Takosh. Pato. Hey. Barkasa Pado.
Daj mu jedną gwiazdkę.
Yep. Ludrip.
Co? Idzie tak sobie.
Who is that?
Mój program lojalnościowy dla klientów niezbyt się sprawdza. Wow.
Yafanoi? Longcast. Oh, no. Oh.
Okej, dobra. Aha. Obraził się, o nie. Dobra, w każdym razie tak. Musimy się jeszcze pozbyć gdzieś tych zwłok. Ja bym sobie chciał właśnie gdzieś tutaj to po prostu zostawić. Aha, no tylko tutaj mogę. No dobra, no to... O, idealnie schowane. Dokładnie tak. I co? I wracamy tak naprawdę do domu. Ej, już jest 20, to już jest koniec rozgrywki. No dobra. No w każdym razie ważne, że... Okej, czyli tak, Jacques jest ścigany przez śmierć, ale zarobił 10 tysięcy. Testament został sporządzony. Przekazałem wam informację o tym, że Luna ma być aktorką. Hugo nic nie dostanie. Weź się jeszcze z nim pokłóć na ten. Ej, zrobił sobie z nią zdjęcie, a nie widziałem tego. Weź, aha, już jesteście pokłóceni, tak? Dobra, to jeszcze weź tutaj podła, jeszcze się z nim pokłóć dodatkowo, spytaj się, czy ma jakiś problem. A Max odziedziczy ten dom. Właśnie, i to jest ważne, że no w sensie to będzie jego dom, więc <laughs> no docelowo chciałbym, żeby on go sprzedał. Ale nie wiem jeszcze, jaką decyzję podejmę, bo to po prostu ten dom mi się nie podoba. Ja nawet nie wiedziałem, że to są jakieś... Aha, bo na ten balkon nie można wyjść, ale to jest brzydko zrobione. Tak, mają trudną dynamikę rodziny. Właśnie mi się przypomniało, że nie zrobiłem Hugo urodziny, także muszę jeszcze... Znaczy nie zrobiłem mu urodzin, więc taka szybka dogrywka. Hugo, wstawaj, kup sobie ten tort, połóż świeczki i pokłótnij z ojcem. Ej, no halo. Podaj świeczki urodzinowe, żeby nie było. I weź, zdmuchnij świeczki.
Ah, Zigambala.
Przynajmniej tym razem nie zapomniałem o tych urodzinach i się one stały. Nie widziałem wcześniej tych zdjęć z Siobhan. Ale nie, bo one chyba nie są z dzisiaj. Dobra. Przekręć się. Jesteś samotnikiem i smakoszem i będziesz porywczy. No dobra, niech będzie. No i dam ci aspirację, którą masz w sumie teraz, czyli ten wirtuos mago a ci mówię. Nie lubiłem tej aspiracji, więc w sumie może... Ci same wiedzą, jak obsługiwać niewielkie urządzenia kuchenne. A w sumie czemu nie?
Dobra, niech będzie. Okej. No, dobra, i to teraz tyle w tym odcinku.
Imu Yib.
Także do usłyszenia i pa pa!
Yibs.